Siemanko, witamy w nowym roku. U kogo było zbyt wystrzałowo w sylwestra, informuję, że dziś piątek. Nie, mój głos to nie wynik sylwestra, tylko pożywnego śląskiego smogu. Czego się tym razem dowiemy? Jak obracać kulkami na przyjaciółce, do kogo bagiety z Kioto tym razem się wybiorą oraz jak zachowują się precle na lodzie. Polecam oglądanie do samego końca, prócz informacji o jutrzejszym specjalnym odcinku mogę wam zaprezentować nową wrzutkę końcową, która jest już w ruchu, wygląda fajnie i w ogóle mnie pochwalcie. <laughs> Startujemy, oto dziesięć newsów w dziesięć minut. Na początek niestety coś smutnego. W wieku pięćdziesięciu siedmiu lat zmarł Martin Brown, współzałożyciel legendarnego Team siedemnaście, które pod jego dowództwem święciło triumfy na Amidze i nie tylko. To między innymi dzięki jemu mamy Wormsy, Alien Breed, Super Froga czy Project X. Niestety cykl życia daje o sobie znać, a my podobnie jak twórcy gier z naszego dzieciństwa, młodsi jesteśmy już tylko w oparach nostalgii. Starship, czyli hack dla Star Fox sześćdziesiąt cztery z Nintendo sześćdziesiąt cztery, z jakiegoś powodu znane u nas w Europie jako Lylat Wars, wyszedł właśnie na pecety. Większa rozdziałka, dostosowane do współczesnych ekranów, wsparcie klawiatury i myszy, pięknie to wszystko wygląda. Tylko ma oczywiście kompletnie zero pozwolenia od Nintendo. Znając gości z Kyoto, bagiety już jadą. Musisz mieć ROMa Star Fox sześćdziesiąt cztery wersji U S i go ulepszasz tak, by wyglądał super na pececie. Jakoś nie wróżę długiego życia tej inicjatywie. Więc jak chcecie sobie pograć, to sięgajcie prędko. Ja nawet nie będę tego linkować, bo Nintendowa policja giereczkowa pewnie do momentu publikacji tego filmu już interweniuje i zmieni się źródło.
Location confirmed. Sending supplies.
Na Amigę trafił długo wyczekiwany port komodorowskiej wersji Yoompa. Genialna gra zręcznościowa, w której bujamy się po wnętrzu kosmicznej rury, to mega szpil zapoczątkowany na Atarynce swego czasu. Ja osobiście katowałem i zaliczyłem Yoomp sześćdziesiąt cztery, którego port dostaliśmy właśnie na przyjaciółkę. Chętnym podlinkuję recenzję i wywiad z autorem na C sześćdziesiąt cztery, czyli Zbyszkiem Rossem na R N G, a tymczasem zachęcam do turlania się przez świat w rytmie bujającego garba bita. Jest kilka leveli szczególnie zapadających w pamięć, a zagrać oczywiście warto, choć ja pozostaję przy swojej wersji z komody.
W grudniu donosiłem, że Tecmo szykuje dla nas świetnie zapowiadającego się nowego Ninja Gaidena. Będzie to zatem uczta dla fanów nie tylko z tego powodu. Na S N E S-ie fani się skrzyknęli i powiedzieli won mnie stąd! Do oficjalnie wypuszczonej przez Tecmo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Ninja Gaiden Trilogy. Był to port trylogii z N E S-a, ale w pewnym sensie wykastrowany. Brak paralaksy czy zubożała muzyka nie przypadły do gustu fanom oryginału. W tej nowej, nieoficjalnej wersji wszystko śmiga tak jak na ośmiobitowcu, czyli tak jak powinno i to bez zacięć. Od teraz można na-, za darmola cieszyć się ośmiobitowym ninją na szesnastu bitach po kapitalnym remoncie. Kolejny tydzień, kolejna premiera sprzętowa w newsach. Tydzień temu gościłem pierwszy raz M S X dwa. Teraz zaszczyt kopnął W I K dwadzieścia, a to za sprawą portu klasyka z arcade od Capcomu o nazwie tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Na Wiku będzie on jednak nosić nazwę Pacific Air War. Jak na skromne możliwości tego komputera wygląda bardzo dobrze. A gdy u Sabermana na prezentacji widziałem, że nawet bossowie są, to nieźle się zdziwiłem. Nordyccy bogowie wyruszają na podbój starożytnej Grecji, by pokazać, kto rządzi na dzielni. Gracze jako półbogowie będą odkrywać krainę i wypełniać misje, by podlizać się obu stronom. Divinus to gra typu Legacy, w której zasady i elementy rozwijają się z partii na partię. Rozgrywka podzielona jest na dwanaście scenariuszy tworzących fabularną kampanię, a każdy scenariusz rozpoczyna otwarcie pudełka z nowymi komponentami i zasadami gry. Słyszałem, że jest to kafelkowiec typu Carcassonne na sterydach w stylu Legacy z apką. Egzotyczny miks, którego nie do końca ogarniam myślowo.
Gruba ryba w Sony, Harmen Hulst, w jednej z wypowiedzi dla Famitsu miał wspomnieć, że koncern stale szuka sposobów na ponowne wykorzystanie swoich I P na wyłączność w przyszłości, co media zachodnie interpretują jako sugestię powrotu starych marek w tej czy innej formie. No cóż, pozostaje mieć nadzieję, że wyjdzie to nam na dobre, choć wypowiedź jest tak ogólna, że można nawet ją zainterpretować tak, że gościowi nawet o gry nie chodzi, tylko wrzucenie znanych bohaterów tu i ówdzie, jako dodatki, tak jak w Astrobocie. Także ostrożnie w podejściu do tego newsa, bo jest on rozdmuchany, a tam w sumie nic wielkiego nie powiedział, prócz korpobełkotu. Dawno Spektrusia u mnie nie było, to trzeba coś dorzucić do grafiku. Skynet to gra w klimatach elektronicznego mordulca, którą po seansie u Sabermana mogę określić jako jednoekranowy run and gun. Gra wygląda bardzo fajnie, działa jak należy i myślę, że polecić można śmiało. Uratuj ludzkość przed złym Skynetem, zdobądź elementy, które są konieczne do podróży w czasie i znów będzie jak dawniej, czyli szary papier toaletowy, czarno-biały telewizor i rajtki na dupie, bo zimno, a jutro W F i kurde, jak to przed kolegami ukryć. E, może zostawcie ten Skynet w spokoju. Na N sześćdziesiąt cztery pojawił się szalenie ciekawy mod do Super Mario sześćdziesiąt cztery. Dzięki Valo mogę wam donieść o premierze Mario in Multiverse, które rzuca wąsatego hydraulika do różnych światów. Na trailerze widzimy, jak z gnatem Marian rozwala Cocodemona z Dooma, czy skacze w masce Aku Aku z Crasha, a odniesień do innych gier będzie tu sporo. Mamy także okazję wysłać wąsatego w regiony, jakie mu się nawet po grzybach nie śniło. A to wszystko zmodyfikowanej mechanice znanej z N sześćdziesiąt cztery.
Na C sześćdziesiąt cztery melduje się mała, ale bardzo fajna gierka. The Pretz Elves to prosta gierka, w której jako elf na lodowisku musisz łapać prezenty i wrzucać je do wora Mikołaja. Prócz ciebie na tafli jest drugi elf, który też chce złapać za wora Mikołaja i może tobie przeszkadzać. Prosta, ale grywalna gra, bardzo ładnie wykonana. Strona autorów, do której link zostawiam wam poniżej, umożliwia grę również przez przeglądarkę na peceta, co jest fajne. Mamy opcję grania na dwóch graczy, więc tym bardziej gra zyskuje w tym momencie. Z pewnością na niejednym retroparty będzie grane. To by było na tyle z wygrzebanych newsów w tym tygodniu. Jeszcze raz zapraszam Was na jutro, czyli sobotę, o godzinie siódmej zero zero i wspólnie pooglądamy, co za ciekawe gry indie zapowiedziano na dwa tysiące dwudziesty piąty rok z perspektywy miłośnika retro. A teraz kilka sekund wspomnianą nową wrzutką, z której jestem dumny. Cześć!